Ilekroć następował słabszy nawet zwrot ku pojednaniu się Sławian lub też ilekroć wrogowie nasi obawiali się, aby do tego nie przyszło, umieli oni poruszyć wszelkiego rodzaju podstępy oraz intrygi, potrafili uciekać się do kłamliwych oskarżeń, zdradzieckich podszczuwań, niecnych prowokacji, aby stygnięcie namiętności znowu rozpalić, niezgodę w świeży, gruntowniejszy jeszcze płomień rozdmuchać. Sławianie, zapomnijmy o regionalnych, rzekomo narodowych różnicach. Naszą ojczyzną Sławia, ta Sławia, która ongiś zajmowała całe dzisiejsze Niemcy, część Francji i Włoch, całą Rosję i Węgry.